Okej, witam was po raz kolejny już w czwartym odcinku. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. No i co? I trzeba pokręcić tym? No teraz! Teraz mi to spuściłeś na dół. Na cholerę mi to teraz. Okej, rzućmy okiem w takim razie. Co my możemy tutaj zrobić? Tutaj mamy jakąś wieżę. Uuu, naboje do Tomiego. Mapa południowej części wschodniego bloku więziennego. No okej, ale co nam to da? Idziemy w takim razie jeszcze dalej. Tutaj. Zobaczymy. Znowu mi coś tutaj terkocze. Na bank mi coś wyskoczy zaraz. Bo musi. Punkt kontrolny jest. Jest dobrze. Wow. To drzwi się zamykają, a ja się boję cały czas. Instrukcja obsługi miotacza ognia? Library. Mają tutaj nawet bibliotekę, zobaczcie. Tutaj jest gdzieś ten kurna frajer. Słyszę go. Gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, kurna, słychać go. No gdzie jesteś? No cwaniaku, chodź! No to jest zaminowane. Spuścili te smrody. Oj, ja pierdzielę, kurna. Fuck, ciemno, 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 ciemno. Nie lubię, jak jest ciemno, nie lubię, jak jest ciemno i nie lubię, jak się świeci na zielono! Ty kurna! Nie, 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 nie. Nie! Dlaczego oni się rodzą jeden z drugiego, no? Muszę przeczytać w tym bestiariuszu. Kurna mać! Are you fucking kidding me, gin? Wow! Nie, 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 nie tracę amunicji na was. Spierdzielać. Którędy ja mam uciekać? Którędy ja mam uciekać? Dobra, tędy. Byle jak najdalej od nich. Ło! Ja pierdziut! No nie, jak nie jedni, to drudzy!
You think you got it bad?
Kto to powiedział?
Zamknięte? No chyba tego nawet się nie da otworzyć. Jak przyszpilony. Okej, no to co, schodzimy na dół? Czemu zawsze na dół? Czemu zawsze na dół? Gdzie? Gdzie ja jestem? Biuro, biblioteka. Chyba nawet dobrze trafiłem. Tutaj trzeba iść. Tam było tyle drzwi. Głupia gra. Dlaczego ja się na to zgodziłem? Mam nadzieję, że choć... O, maksimum flar. To dobrze. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się będzie... Blok piąty. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się będzie podobało. Heart of Darkness.
Oh, Jesus. We're so fucking dead. Hargrave is such a psycho.
Shh. He'll just kill us sooner.
I think my legs broke. I just want this to end.
Don't give him the satisfaction.
I always knew Hargrave was a sick fuck, but I didn't realize he would do this.
Whining's not gonna do us any good. Now shut up.
Nie wiem, kto to jest. Infirmary. Gdzie jestem teraz? Poziom A. Ambulatorium? WC, pokój operacyjny. Coś czuję, że tam będzie chory shit. Jak jest pokój operacyjny, na bank będzie chory shit. Czemu tu jest tak ciemno? Już lepiej. Naboje, naboje, naboje. Jak najbardziej. Wszystko nam jest potrzebne. 6 buteleczek. O, ciup.
<gasps> Hey, you! You gotta save us!
Shh. Keep it down. He'll hear you.
Kto?
Hargrave's gonna whack us. Hurry up.
Spoko.
What are you doing? Come on!
Nie wiem, jak was uratować, ale okej.
Please.
In here, in here!
Help us.
Poczekaj.
Please.
Sprawdzę jeszcze resztę.
Help us.
No dobra.
What are you doing? Come on!
Please.
In here, in here!
Tylko sprawdzę jeszcze resztę. Co jest? Nie, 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 nie. Skąd ty się tu wziąłeś, ty frajer? No nie!
What are you doing?
Już na nas chciał się rzucić.
Here, in here!
No nie, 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 nie. Możecie odejść ode mnie?
Here!
Jestem delikatny!
Doing?
No nie, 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 nie. Ale się wpierdzieliłem.
Chodzę po tym gównie, no nie, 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 dobra. A zachciało mi się zwiedzać wszystkiego! Nara, chłopaki!
Here, in here!
No już biegnę!
Oh, man, you're here. You gotta save us before Hargrave gets back. You gotta cut us down. You gotta...
I don't think so. My prisoners never make it out alive. The time has come to wash the scum from the earth. This is my Armageddon. Lock it down. Inmates in the gallery. Repeat.
Niedobrze!
Inmates in the gallery. Submit. Submit.
Goddamn prisoner!
Spierdzielaj.
Officers to your posts.
Dopiero co kurna naładowałem sobie trochę życia.
To kill.
No nie, z góry jeszcze. Dlaczego mi nie pomagają potwory? Co jest? Dlaczego tutaj te dziwne potworki tak jakoś jęczą? Pytanie. Jak ja mam teraz stąd uciec? Do skrzydła północnego, platforma załadunkowa.
Your weapon.
Nie wiem dokładnie, gdzie ja mam iść.
On the stairs.
Chodź siup.
On the flat. Submit. Submit.
Zamknięte. Ups! Teraz powalczymy, co? Spierdzielaj. Myślałem, że jako ten potwór nie mogę otrzymać zbyt dużych obrażeń, a tu jednak. No i co? Who's the boss? No. Będzie mi się jakiś frajer, Chuck Norris będzie mi się stawiał. No way! No fucking way! Proszę. Full życia. To mi się... Gincie. Możecie zginąć? Dziękuję. To mi się podoba. Taką broń mogę mieć. Gdzie mi tu idziesz? No i widzicie? I wcześniej nie przychodziły, kurna, te brzydale. Gdzie tu idziesz? Gdzie tu idziesz? Gdzie tu idziesz? Gdzie? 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 No fucking way. Ktoś mnie napierdziela. O nie, Nie. No, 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 no. Widzę cię. Kurna, skąd oni się tam biorą za plecami, no? Dlaczego akurat drzwi się nie zamykają wtedy, kiedy chcę? Wszyscy? Muszę się uleczyć. Dobrze, że to życie jest bardzo szybko dodawane. Dlatego, że no, jakbyśmy potrzebowali troszeczkę czasu na wzięcie tej buteleczki z życiem, no to niestety mogłoby być to uciążliwe. Okej, punkt kontrolny, jest dobrze. Co to jest? The main block never played here. Co mnie to obchodzi? I znowu ciemno i znowu ktoś dyszy. Chore. Piąty blok, a gdzie ja jestem teraz? Luknijmy. Platforma załadunkowa na dziedziniec południowy, czyli możemy gdzieś tutaj wyjść na dziedziniec. Okej. Tylko mogę się założyć, że jeszcze po drodze coś nas zabije. Nie? No dobra, w takim razie wychodzimy. Da się tędy wyjść? Nie da się tędy wyjść. To którędy ja mam wyjść? Ups! Ktoś jest powieszony za dupę. Może tutaj muszę coś zrobić? Nie. Niestety nie. Chyba że... O, już mam pomysł. Muszę wejść chyba na górze, jest jakiś pokój, który steruje. Więc muszę się cofnąć i chyba wejść po tych schodach na górę. Zobaczymy, czy dobrze myślę. Byle tylko ktoś tutaj się znowu nie pojawił. Znowu coś mi tutaj dyszy, no. Okej, to jest wszystko pozamykane. Ale znając gry, takie gry, to oczywiście wszystko może się tutaj otworzyć. A, ty można było zejść na dół, ciekawie. Maximum floor. Czyli co? Nie mogę wejść. Nie mogę wejść. Tam coś jest. Nie, to są książki wystają. No okej. Czyli tu mogę zejść na dół, ale ja nie chcę zeskoczyć na dół. Pomyślmy, gdzie możemy cokolwiek otwierać? Gdzie możemy cokolwiek otwierać? Tam są te brzydale. Nie mam zamiaru do nich iść. No cóż, tutaj już nic nie znajdziemy, więc trzeba iść do przodu. Tu jest po prawej zamknięte. Tutaj jest ten loading block.
Ale tutaj niestety nic ciekawego nie znajdziemy. Halo? Zapomniałem w ogóle, że w tej grze można skakać. Nie, nie złapiesz się rynny tutaj. Czyli co, nie wejdziemy tam, tak? Tutaj nie ma jakiejś dziury? Nie. Czy ja mogę się tu jakoś wspiąć? O proszę. Nawet nie wiedziałem, że ta gra udostępnia...
You can't catch me. You can never catch me.
Dziecko! No serio! Motyw dziecka umieszczać w takiej rzeźni. Czy ja mówiłem już, że ta gra jest chora? Control Station. Nie mam zamiaru nigdzie indziej iść. O, ale to jest... Sieka. Okej, chyba mamy wszystko. A nie, naboje do Tomiego mam. To mam. O, zamykać nawet potrafi. Ciekawie. Mapka, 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 mapa dziecińca. To nam na pewno będzie potrzebne. Ale go rozpierdzieliło.
Hello, officers. This is Consuela Alvarez. I'm looking for Ernesto, my husband. If anyone who hears this could have him call me on our home radio, I would be very thankful. Tell him everything is okay. We, myself and the girls, are safe for now, though there seems to be a fire in the woods around town, and I think it might be getting closer. Please, please, please have him call me as soon as he can. And tell him I said I love him.
Mogę się z tą skontaktować? Nie mogę. Tutaj, a tutaj zobaczmy na tym monitorku. To jest to samo. No dobra, czyli coś się spierdzieliło za przeproszeniem. Coś się wylało, poszła iskra i jeb. Czyli trzeba będzie... Tutaj jest co? To jest kibel.
Daddy, help me, Daddy.
Ja pierdzielę. Co to jest? Nie, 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 nie za plecami! Gdzie, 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 gdzie? Kurna. Czemu to się respi? Czemu to się respi? Ścierwo. Wolę już tych na szczudłach. No wejże opadnij, ty dymie, głupi. Co jest? Gdzie znowu, gdzie znowu? Czy ty na szczudłach mógłbyś zabić tego gówniarza, który chodzi tutaj pełza? Tam gdzieś był ten na szczudłach, słyszałem go.
O, ja pierdziut! Głupia gra. Dobra, mam maksimum buteleczek. Znowu coś tutaj dyszy. O, zobaczmy w takim razie, co tu jest. Żadnych więzień. Znowu ten dziwny zielony duch. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Uuu, amunicja zapalająca. To mi się podoba. To mi się podoba. Czyli mamy jakiegoś człowieka, który wie coś, o czym je. Oho. Co jebać wszystko. Uda mu się go zabić? Udało mu się go zabić. No to ładnie. Pięknie sobie radzą tutaj ci strażnicy. Nie ma to jak strażnicy w Abbott. Pistolet maszynowy Tommy. Nie mamy innego wyjścia, jak tylko iść tutaj. Mam nadzieję tylko, że nie będą do nas strzelać strażnicy.
Yo, come on, we're busting out over here! No. You cannot escape what I bring about.
Jakby miał szczękościsk, tak gada. I znowu ten frajer, który jest dziwnym duchem z gazów. Tu jest na pewno zamknięte. Zamknięte, oczywiście, że tak. No i dobrze. Nie będę musiał się zastanawiać przynajmniej, którędy iść. Znowu jakieś dziwne, kurna, pokazówki. Pytanie, czy ja dobrze idę? Zamknięte. No jak, żeby inaczej? Przecież na wieżę nie można wejść tak sobie, o. Maksimum flar, maksimum wszystkiego. Więc nie ma co się martwić, idziemy do przodu. Rewolwer. Cofnę się jeszcze tutaj do tyłu. Ale tutaj nic nie ma. W takim razie możemy spokojnie sobie iść. Kurna! Chyba wisiałem przed chwilą.
Did someone call for help yet?
Co jest?
They're swarming around the East Yard. There's no way to get to the radio building unless you want to go out there.
Ja chcę, ja mogę. Punkt kontrolny, czyli znaczy, że będzie coś...
I think I see something. Move the light over there.
Over where?
To your left.
Here?
Your other left, you dumb bastard!
Drugie lewo.
Fucking move it yourself then.
Co jest? Ktoś do mnie strzela? Czemu cały czas ja ginę na tych nagraniach? O ja pierdziut. Nie, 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 nie. Czy mogą mi panowie na wieżyczce pomóc? Kto we mnie strzela? Chciałbyś. Nie widać mnie, nie widać mnie. No wyjdź tutaj. Co, za gruby jesteś, nie? Za gruby jesteś, żeby wyjść przez te drzwi. Frajer. Możecie mi pomóc, panowie, z góry? Patrzcie, nie przejdzie przez te drzwi. On ma jakieś w ogóle te shotguny. Następny wylazł, no. A przez tą siatkę to ja chyba mogę strzelać w takim razie. A nie, oni się mogą nim zająć. To tyle dobrze. Spierdzielaj. Nie ma, nie ma tak dobrze. Zatrzymasz się gdzieś. I chyba jest dętka. Dobrze. Do mnie strzelasz? Spierdzielaj! Jestem człowiekiem! Ej, oni mają typowo jakieś zapalające pociski. W to mi graj. A ten jeszcze chodzi. Patrzcie, jakie zaawansowane kropelki normalnie. Taka zaawansowana grafika, widzicie to? Jak się ładnie odbijają? Ups. Coś tu jeszcze jest. A tam jest, patrzcie, chodzi. Menda. Widzisz mnie? Panowie! Możecie mi pomóc z tej kurna wieżyczki? Ja wiem, że za bardzo mnie nie lubicie. Ale moglibyście, co? Jest. Byle się tylko nie pokazywać tym na górze. Chodź, siup. Ej, ci są jacyś więksi. O.
Can't risk it. Fucking blast it!
No, możecie go w niego napierdzielać. Mnie tam nie zrobicie krzywdy. Dobre, co to jest?
Napierdzielajcie w nich. Spoko, ja poczekam. Kurde, ładnie mają jakieś działo. Ja nie chcę za bardzo tracić tej amunicji. A czy wy macie zamiar jeszcze... Czy wy macie zamiar jeszcze jakoś napierdzielać? Czy nie? No dobra, w takim razie trochę podejdę, pomogę wam. Uuu. Czyli jednak się troszeczkę udało. Oni muszą naładować sobie jakąś tą broń. O fuck. Ej, oni tutaj się podpalają. Ciekawie. Ups. Chyba nie słychać, jak strzela. No pal się, pal! Uhu. Dobra. Ty też się spalisz? O, spalił się. Super. No to możemy iść dalej. W takim razie... <gasps> Nie, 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 idą następni. Patrzcie, jak się ładnie palą. Patrzcie, jak się ładnie palą. I mali, i duzi. I co? I dalej się będziecie palić? No i dobrze, że się palicie. Tylko że powiedzcie mi, czy wy w końcu... O kurna mać. To jest niemiłe. I to jeszcze na dodatek ich nie słychać do końca. Ups. Wypierdzielać. No nie, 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 nie. Panowie! Koniec zabawy, wypad z baru. Ile ja mam na was pocisków stracić? Jeszcze ktoś? Dobra, idziemy. Zamknięte. Kurde, a tam są naboje akurat. No ale okej, tędy możemy przejść. O, widzicie, tutaj mieliśmy stanowisko. Ciekawe stanowisko, w którym mogliśmy ładnie tutaj napierdzielać. A ja się tak bałem. No ale widzicie, człowiek głupi. Nie wie. Trudno. O, lepiej nie chodzić po ogniu, nie? Dobra, mamy naboje. 180, czyli jeszcze nam troszkę brakuje. Jest i chyba nawet max. Chyba nawet max. Otwarte? Otwarte. Tutaj też jest otwarte. A zobaczmy, czy tutaj czegoś ciekawego nie ma. Są jakieś ciekawe rzeczy. Pytanko. Którędy mam teraz iść? Bo tutaj mogę wejść, ale czy dalej mogę wejść? Tam jest jakiś budynek. Czy do budynku mam iść? O fuck. O fuck. Dobrze sobie radzisz. Dobrze, strzelba. Tak. Ładuj, ładuj, ładuj!
No!
You bastards! Go to hell!
Shotgunem na taką odległość troszeczkę kapa. No i chyba... Właśnie. Nie uda... Ojejku. Holy shit. Holy fucking holy crap. Nie wchodzić tu, nie wchodzić tu. Gdzie mi, gdzie mi, gdzie mi? No nie. Panowie. Ja mówię goodbye appetite. <laughs> Jeszcze coś? No. Także tego. Say hello to my little friend. O, ciup! Chyba nie rozumieją słowa odpier się. Ten większy jest jakiś odporniejszy. No ile ich tam jeszcze będzie? Przecież nie będę ich zabijał w nieskończoność. Już. Dajcie sobie siana, okej? Tak was wszystkich powybijam. West Cell Block. Zamknięte czy otwarte? Otwarte. Niestety otwarte. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Może ja jeszcze, powiem wam, że ja jeszcze wyjdę sobie stąd, dlatego że nie chcę się tutaj pakować w jakieś nieznane miejsca. A chciałbym jeszcze sprawdzić, co jest tutaj na zewnątrz. Bo tutaj jeszcze mogliśmy jakoś chyba wyjść. Nie, zamknięte, czyli dobrze szliśmy. Czyli to jest jedyna droga, no tak, przecież w tej grze chyba nie ma kilku dróg naraz, że trzeba się gdzieś wracać i tak dalej, i tak dalej. No to dobra, w takim razie idziemy tutaj i chyba sobie na tym zakończymy. Czyli kiedy jestem martwy, mogę spać. Ja sobie tutaj spokojnie zapiszę. No i widzimy się następnym razem. Nie wiem kiedy. Także czekajcie, jeżeli wam się tylko podoba. Na razie, cześć.